Jo. Dojdziemy do finału, mówię wam, kochani, dojdziemy do finału. Hop, hop, a ty duży, skacz pierwszy. Wiedziałem, że akurat tu się trafi nam. Co? O! Udało się. No, pan Precel. Skacz pan. Teraz ja pierwszy. O, widzicie, kochani, pokierowałem was fajnie. No i który teraz następny skoczy? Pan Precelek. Ha, ha. Tak, to ja też umiem, panie Precelek. Tak, wszyscy skaczemy do góry jak kangury. No, ale to trzeba do góry i do przodu, kochani. O tak, o tak, o. Uwaga na łepek. O, ktoś po nas idzie. Halo, hop, hop, tu jesteśmy, hop, hop. Tu jesteśmy, hop, hop. Widzisz nas? Czy nie widzisz? Patrz, boi się, nie pamięta, gdzie ma wskoczyć, żeby nie spaść. Bo patrzcie, kochani, czy to jakiś kosmos, jakaś galaktyka, nie wiadomo, gdzie my jesteśmy. O, wiedziałem, że to akurat tutaj mu nie wyjdzie, także skaczemy. Raz, dwa, trzy, cztery, kochani, pięć. Coraz bliżej wyjścia, coraz bliżej finiszu. Jest szansa, że przetrwamy to. Może się nam uda, może nie. Okaże się, co to? Patrzcie, kochani, jakiś święty Mikołaj.